Proszę nie regulować odbiorników. Znajdujemy się na Śnieżce, a królowa Karkonoszy pokazała swój charakterek. Wyruszyliśmy na jej szczyt przy pięknej słonecznej pogodzie, ale warunki atmosferyczne są tutaj bardzo kapryśne. Oglądnijcie mój film do końca. Pokażę Wam w nim piękną trasę powrotną do Karpacza i jego największą atrakcję, świątynię Wang. Ale zacznijmy od początku. Ruszajmy. Naszą trasę na Śnieżkę rozpoczynamy od jednej z atrakcji Karpacza, dzikiego wodospadu. Jest to kamienny taki stopień na rzece Łomnica. W celu wyregulowania tej rzeki, która zalewała i robiła dość duże zniszczenia na tym terenie, wybudowano ten stopień i to jest jeden z elementów uregulowania tej rzeki. Zaraz po tego wodospadu skręcamy w prawo i udajemy się do wyciągu na Kopę. Wjazd w jedną stronę na Kopę pięćdziesiąt pięć złotych. Bilet zakupiony i wyjeżdżamy. Wyciąg na Kopę. Różnica w wysokości pięćset trzydzieści metrów, a czas wyjazdu to dziesięć minut. Jesteśmy już na tym wyciągu od pięciu minut. Na dole piękna słoneczna pogoda, a tu już zaczyna się wiatr i widzimy, że na szczycie kopy gromadzą się chmury.
Słuchajcie, dojeżdżamy i zobaczcie, jaka zmiana pogody. Mgły, wiatr.
Trzeba być przygotowanym na...
Ubierajcie się ciepło, jak wyjeżdżacie, wychodzicie na Śnieżkę. Naprawdę. Dochodzimy do Domu Śląskiego i na dole piękne słońce, a przed nami takie widoki. Śnieżki nie widać. Może napiszcie w komentarzu, kto z Was był na Śnieżce i trafił na dobrą pogodę. Proszę. Ostatnie metry na szczyt Śnieżki. Słynne kosmiczne budowle. Po pół godzinie pobytu na Śnieżce schodzimy i mgły ustępują i widać już takie piękne krajobrazy. Na Śnieżce dalej mgły, troszeczkę niżej w Karpaczu piękne słońce. Droga powrotna.
I dochodzimy do schroniska Strzecha Akademicka. Spod schroniska Strzecha Akademicka kierujemy się na niebieski szlak w kierunku Samotni. Na murze są oznakowania szlaków. Za murem niebieski, a na wprost szlak żółty. My wybieramy szlak niebieski. Drzewa przygotowali na zimę. Czy nie cudny widok? Polecam szlak niebieski.
O, i w tym miejscu jest rozwidlenie szlaków. W prawo jest szlak niebieski, którym myśmy szli obok Samotni, a w lewo jest szlak żółty i biegnie koło różnego rodzaju skałek i obydwie trasy spotykają się przy schronisku Strzecha Akademicka. A my od rozwidlenia szlaków podążamy jeszcze do największej chyba atrakcji Karpacza i powoli dochodzimy do tej atrakcji Karpacza. I oto ona, świątynia Wang.
Świątynia Wang, wybudowana w dwunastym wieku w norweskiej miejscowości Wang, długo służyła tamtejszej ludności. W miarę przybywania wiernych, gdy okazała, okazało się, że jest za mała, postanowiono ją sprzedać i wybudować większą świątynię. I tak trafiła do Berlina, a z Berlina tutaj do Karpacza i w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku zakończono jej budowę. Ciekawostką jest to, że została wzniesiona bez użycia żadnego gwoździa. I w tym miejscu kończę mój film. Jak było na Śnieżce, sami żeście widzieli, albo żeście nie widzieli, ale polecam ten szlak niebieski ze Śnieżki. Jesteśmy nim zauroczeni. Nie znam innych szlaków, także nie wiem, nie, nie mogę go porównać do innych, ale ten polecam w stu procentach. Jeśli udało mi się przybliżyć Wam ten region, to się cieszę. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapki w górę i do zobaczenia na kolejnych szlakach.